Łosoś? Ja to chcę.
No chcę jakieś klopsiki wyjebał.
No to chodź.
A zamówisz mi, bo ja nie umiem.
Jak nie umiesz?
Ja nie umiem po polsku.
Jak nie umiesz po polsku? Ogarnij się.
Dobra, ja chcę frytki i klopsiki, nie? Tak, tak.
Okej.
Pani kucharko, da się to kurwa zjeść w ogóle? Dzień dobry, można zapłacić w naturze za obiad, bo jestem Peterson i nie mam hajsu.
Ogarnij się, owocek.
Co to jest?
Dzień dobry. Co ty byś chciał?
Frytki i klopsiki.
Tak, to tak. Będą frytki i klopsiki. Tak.
Frytki.
I jeszcze ten kotlet schabowy. Też frytki. Dobra. Wojtek, to twoje jest. Dobra, chwila.
Tylko dużo tych klopsików. Proszę pani, jest tu jakiś alkohol?
Omega.
Jest jakiś alkohol.
Co?
Jest jakiś alkohol.
Trójkąt ziemniaczany, co to jest? Dobra, już więcej nic nie chcę. Bierzesz trójkąt do ziemniaczanego? Że pani jest jakiś alkohol? Znowu karmisz tego darmo zjada? No, niestety.
No niby cuckold idealny, ale żyje na przywary i CPA i pije za darmo. Bardziej cwelasia to jest cuck wifek.
Co nie? To wszystko masz już, co chciałeś?
Chyba tak.
Kradnę cukier, kradnę cukier, kradnę cukier.
Chłodnik? A chłodnik przypadkowo przykładowo nie ma procent?
Nie, nie ma.
Aha, jak to?
Normalnie.
A to co miał alkohol?
Nie wiem, weź sobie jakiś sos do tego.
Co to jest?
Co?
Co to jest? Musztarda?
Musztarda.
Jedzenie typu darmowe obiady z gminy dla dzieci. Kasiu, ja też bym sobie wpadł na taki darmowy obiadek, tylko że ja to wolałbym jednak pójść do jakiejś restauracji, a nie kurwa
O, alkohol.
Chcesz piwo?
Ikei.
No.
Boże.
Jedno tylko? Ja tak 5 litrów.
Jedno.
Ja bym cię, Kasiu, wziął na obiad do prawdziwej restauracji. Pyta go, czy chce piwo, lol.
No to mnie zabierz na obiad do prawdziwej restauracji. Pyta go, czy chce piwo, lol.
Ty.
Jedzenie typu darmowe obiady z dla dzieci.
Jak macie kryształ, to też zawitam.
<laughs>
Gdzie telefon położyłem?
Nie wiem. Boże.
Można zajebać cukier, proszę pani?
Dzień dobry.
Razem lecimy?
Tak.
Ile kropeczków? 12?
Tak, tak, tak.
Znalazłem.
Brawo. Możesz nie gubić telefonu, który ci dałam?
Sorry.
Kasuj to kurwa szybciej, stara babo. Okazjonka zajebać ci szmato w łeb? On nie ma 18 lat, prze pani.
Ogarnij się, Bober.
Prawda.
65 zł.
Kartą poproszę. Dobra.
Będzie pani na TikTok.
O.
Widelca?
Musisz wziąć z drugiej strony.
A.
Do pana do soku.
Czyli ty możesz się z innymi umawiać, a Wojtek nie może nawet Tindera przeglądać?
Czy ty możesz się umówić z nimi?
Co to za chore zwierzę?
Wojtek nie może... No tak, dokładnie.
Dobra, kurwa, odpalam kasyno.
Weźmy ci serwetki też?
Tak.
Weźmy serwetki.
No ja soli biorę milion.
Weź.
Znajdź miejsce jakieś. Chodź tam pod tym. Okej. Dobra, kurwa, odpalam kasyno. Odpalaj, Siri. Powodzenia.
Damy w rogu?
Co?
Damy w rogu?
Nie, gdzie może być w rogu. Chodź tam w rogu. No. Ach. Ile ty możesz iść? Co?
Prawej czy prawej?
No tutaj pod oknem.
Dobra. Przysiadaj sobie.
Kto cię nauczył używać widelca?
Ech.
Zabijasz w Wojtku mężczyznę.
No, bez kitu.
To ja.
Że zabijam w tobie mężczyznę.
Zabijasz mężczyznę?
W tobie mężczyznę.
Jestem bestią estrogenową.
Co?
Jestem bestią estrogenową. Dajcie spokój.
No.
Ale ty pachną.
No.
Tylko czemu tu kurwa majonezu nie ma?
Wy coś w ogóle chcecie z tej Ikei kupić, czy przyjechaliście tylko na żarcie?
Tak, pojemnik na przykład.
Nie no, kupimy coś tam.
Kurwa, Apex odpierdala.
Czekaj.
Siądź kurwa obok niej, a nie naprzeciwko, czego się kurwa boisz?
On się mnie boi.
Naprzeciwko. Prawda.
Pierdolę.
Po chuj mi ten groszek.
Żebyś miał jakiekolwiek warzywo w tym.
Jak niepełnosprawna się dosiądzie, to też będę miał warzywo.
No. Z kitu. Ja muszę to przetrzeć. Jest upierdolone.
No i po co mi klucze zabrałaś? Oddawaj, się
Boże. Jaki ty.
Dopóki...
Polska biała czerwona.
Dokładnie tak. Czekaj, weź usiądziemy tutaj i ten, bo telefon jest teraz pod słońcem. I to strasznie chujowo wygląda.
O, no.
Ulożysz serce z frytek dla Mokaty?
Serce z frytek dla Mokate? Tak, no.
Wojtek, kiedy zmienisz szamana w Seba?
Nie wiem.
Dawaj flagę Polski na
Jaką flagę A, że tutaj. A, działa net. Okej. Dobra, smacznego.
Nawzajem.
Ja pierdolę, ale głodna jestem. Ale tam to chujowo było światło się świeciło źle.
No tak.
Jest milion kilo soli.
A bez kitu, bo ja mam...
Kasia cię testuje, musisz od niej uciec.
Wiem. <clears throat> Będzie uciekane po streamie.
Tak.
Wiesz, jak uciekasz?
Mhm.
A.
No nie, myślałam, że chcesz. No weź sobie.
Jest słynne dla piwcia niej nosem.
Nie.
Ej, trzeba powtórzyć, kurwa, to jak wasabi ściągałem nosem. Bo tamto wasabi było chujowe.
Czy byś wasabi nosem?
No na streamie przecież.
Może ty chory jesteś.
W Gdańsku. Ale właśnie to było sushi z żabki, nie? I to wasabi nad ostrem było. Więc się nie liczy. A jakby tak wrócić do streamowania? Ja nie chcę.
Taki mix strasznie ten kotek.
Pas jest nie obok niej, serio musisz mi zaufać.
Mhm.
Wiem, taki jest plan. No tu jesteś.
Zajebać ci?
Pytasz się, kurwa, jakbyś tego nie zrobiła, jakbym powiedział na to.
Co?
Pytasz się, jakby moja decyzja miała cokolwiek znaczenie.
No.
Wojtus, szukaj jakiejś tinderowki na bitę.
Dobra, mogę ci pozwolić zrobić przegląd Tindera z widzami.
O. Lepiej nie.
Peterson klipa z butelki tyskiej mu przypierdol.
Nowe konto bym musiał do Tindera.
Mm.
Co?
Czemu?
A tak.
Czemu?
Do wiadomości, do transferu nie było widać.
Idiota. Ja ci podpierdalam jednego.
No.
Ale zajebiście.
Odklej trochę tego schaba, bo co zobaczysz, jak smakuje.
No co weź.
Dobra?
No.
Chcesz to spróbować?
Mm.
Chcę coś przed tobą ukryć, kurwa, co to za pytanie?
Co chcesz ukryć?
Nic też.
Pokaż mi Tindera swojego.
To już patrzyłaś ostatnio.
No, to pokaż jeszcze raz.
Zaraz jak...
Mm-mm. Tinder w tej chwili. Mm. Mm. No.
Czekaj.
Dawaj Tindera.
Już.
Wojtus na Tinderze 20 laseczek, z czego z połowy jest umówione.
Już.
Atakujesz mnie, jak schodem wyzywasz, jasne, że na ciebie ta bitwa na wiecznie.
Pierwsza
Ciesz się każdym
napisała, nic takiego nie odpisałem.
Kasi.
Mhm.
Tylko z grzeczności odpisałem Kasia.
Ej, jestem ciekawa, ile koksu bym poszła.
No bo mam, że zajmuję się...
Ciebie bym nie wymienił. Gdzieś
No bo kurwa to nie... No bo to nielegalne, kurwa. A przeczytaj dalej wiadomości, dalej, dalej zobacz. Siema to Jarek.
Zrobimy tak, że wezmę dla ciebie dwa, później cię od nich ukradnę i się będziemy jeździć na wielbłądach.
No bo kurwa, handel ludźmi jest nielegalny, więc mam dobre serce, ale Kasia.
Wojtek! O, dziękuję, to Jarek. Wojtek.
Co?
Peterson, zacznij scrollować Tindera.
No właśnie patrzę. Hej, Kicia, chcesz spędzić fajnie noc?
Ale to kiedy to było?
Kasia.
Zaraz sobie wezmę tą butelkę, zrobię z niej tulipana i cię zabiję. Jestem w Chorwacji, przesada, przyjedź tu, już lecę.
A patrz kiedy to było, kurwa.
Nie obchodzi mnie to.
To było jeszcze zanim kurwa gadaliśmy, wiesz?
Będzie wpierdol la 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 la.
No pa, to tak.
Nowe macze? 6.
No tak, no bo sobie spróbuję, no.
6 nowych maczy.
No bo mnie maczują, no.
Bo Katy nigdy by nie użył Tindera, będąc ze mną, no. Wiesz, że ja się zabiję?
Czemu?
Nie, ja się zanurzuję.
A za co?
Za gówno.
Nic nie zrobiłem.
A kiedy to było?
Ale to tylko odpisałem, no.
W zeszłym tygodniu, Wojtek. W zeszłym tygodniu.
Jezu, Jezu, Jezu. Wielkie Michalo, Kasia.
W zeszłym tygodniu.
Kasia, przecież wiesz, że nigdy bym ciebie nie zdradził. Nie patrz,
W domu, naprawdę w domu, się naprawdę przekonam o tym, że nigdy nie zdradzisz.
Gdzie masz czarny i obstawiasz?
No.
Idziesz z
Obiecuję, że ci spuszczę taki wpierdol.
Kiedy stream? Kurwa, nie wiem, czy przeżyję.
Wojtek już nigdy nie będzie streamować, od dzisiaj śpi na wycieraczce.
Ja pierdolę Wolt.
Gorzej.
Aha, nad mi ten zabierzesz? Do wycierania butów.
Ja nie mam wycieraczki, kurwa, po prostu pod drzwiami będziesz spał.
O. Mówisz? A co jak kurwa z Tinderu, kurwa, pod drzwiami spał? Co?
Ile dostajesz wypłaty?
Nie wiem jeszcze. A co?
I ty chcesz z nim spędzić resztę życia? Przecież to byłaby męka kurwa.
Nie lubię się męczyć.
Mam nadzieję, że wiesz, że najbliższe co najmniej 4 albo 5 wypłat idzie prosto na moje konto.
Jak to? <clears throat> W sensie... Jak pospłacam? PayPal?
500 zł ci zostawię.
Po chuj o tym Tinderze pisaliście. No pierdolę.
Kasia, jedz, bo teraz tydzień nie będziesz jadła.
Bez kitu nie będzie miał kto ci gotować.
Ojej, popłaczę się. To wcale nie tak, że będę mogła sobie zamawiać cały tydzień Uber Eatsa za pieniądze, które dostaniesz z wypłaty.
Aha.
Nie, jak to? Odpowiadasz Beciaku, tak pani. No właśnie.
Jak ona zjadła już całego kotleta.
Reszta życia około 3 lata.
To co tutaj jest, to jest ten. Sałatka. No nie, cię pojebało chyba.
Za tego dealera.
Aha.
Ktoś zapłacił za to jedzenie? Kto zapłacił za jedzenie, Wojtek? Kto pisał w zeszłym tygodniu Tinderową? Hmm?
Nie wiem. Nie, zo.
Oddaj mi to.
Możesz mi wiele rzeczy kurwa zabrać. Możesz mnie upokorzyć, możesz mnie zaszmacić. Ale piwa nie będziesz mi zabierał.
Oddaj mi to.
Tnij go widelcem.
No taką, bardzo mam taką ochotę. Przyniósłbyś mi jeszcze sól.
Co miałbym przynieść?
Sól.
Ula jak nic to kastratorem mieszka patrzę.
No.
Spoko. Idę przynieść sól. A daj jeszcze łyżkę.
Dostaniesz, jak wrócisz z solą. Dostaniesz, jak wrócisz z solą.
To nie wraca.
Kysz, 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 idź.
Aha.
Po sól. Kiedy podwójna randka? A kiedy chcesz, Ula?
Na telefonie ma inne konto Tindera. Tak muszę i usunąć wiadomości i zdjęcia z telefonu.
Już i tak mam przejebane. To mnie nie obchodzi. Dziś? Ale na streamie? Czy bez streama? Może być na streamie. Dobra, Ula, zgadamy się na PW.
Proszę bardzo. Obiecałaś.
Jeszcze się nie napiłam.
No to kurwa na co czekasz?
Dużo za taki obiadek płaciłaś?
6 dych.
Och.
No, co się mówi?
Poproszę.
Nie daj się jej wejść na głowę, Wojtek, to tylko
Kogo prosisz?
No ciebie, kurwa, <laughs> kogo mam prosić?
Kogo prosisz?
No to już mi się nie chce pić.
strzała, pamiętaj.
<laughs> Odechciało mi się, kurwa. <clears throat>
Do tego Tindera powinieneś mnie całować po stopach. Nie, bo to by się to podobało w sumie.
Zachowujesz się, jakbym tego już nie robił, nie?
No.
Ja.
Niech zaszczeka za piwo. V0 i
O, no właśnie, to czekaj.
No.
Zachowujesz się, jakbyś nie szczekał na streamie cały czas.
Okej, możesz mnie nie kompromitować. Ja już zostałem wystarczająco razy skompromitowany. Czemu łososia nie jesz?
Właśnie będę go jeść zaraz. Wiesz, że to za karę, Wojtek.
Za jaką karę?
Do Tindera.
Ale co?
Ja bym cię nie kompromitowała, ale sam sobie.
Mieszkanie uwagę i takie obiadki, a jesteś bezrobotna, a dobre chłopaki patrzą na świat zza ekranu.
No. No cóż, są równi i równiejsi.
Po co tę sałatkę brałeś, jak nie jesz?
To było w zestawie do schabowego.
No, a daj spróbować.
No to sobie wie.
To sobie biorę.
Znaczy i tak ją zjem trochę. Ale nie przepadam za taką.
Fu. Że to jest taka kapusta kiszona?
Fu, bierze jeszcze.
No bo głodny jestem.
Ty równa czy równiejsza? Jestem równiejsza. Wstyd z tym wyjść na miasto? Wojtek, pokaż jej, jak ja cywilizowany człowiek. Wojtek ma mi pokazać, jak ja cywilizowany człowiek.
Znaczy nie wiem, w ogóle nie... Widzisz. A szczerze, co ja się będę odzywał? Daj spróbować tego łososia.
Dobrze, dam ci za chudę, tylko daj mi samej.
Dobra.
Najpierw zjeść chociaż kawałek.
Biorę ten jeden kawał.
Cześć, Ksanasia, widzę, że nadal do sztućców wpierdalasz? Daj mi spokój, ty chuj jebany.
Coś niewyraźna jesteś i wkurwiona.
No jestem wkurwiona na Wojtusia.
Ciekawe za co.
Co Tindera.
No Jezu, ale to... <sighs>
Co?
Słuchaj. Z dwojga złego.
No co? No dawaj.
<clears throat> Czekaj, muszę przemyśleć.
Popisz się.
Muszę przemyśleć, co chcę powiedzieć, okej?
No, musisz. To prawda.
A może w ogóle się nie będę odzywał.
Nie no, powiedz, powiedz. Wojtuś, chcesz golda do Tindera? Serio, no ty jeszcze ty mnie zdradzasz?
Ej, masz? Ej, masz kodzik? Bo ja mam kurwa 18 meczy na Tinderze, w sensie takich ukrytych. To daj mi na Discordzie.
Jeszcze ty mnie Noa zdradzasz? Mocne.
Czemu zdradza? On tylko pomaga poszkodowanym.
A, bo on chce dla Mokaty, żeby dla Mokaty było więcej, okej.
No i to jest fair deal. Ja sam mogę siedzieć na Tinderze, a ciebie oddaję dla Mokat.
Nie.
Aha.
Chcesz tego łososia?
No.
Masz.
Jaki?
Zostaw mi tylko kawałeczek jakiś i tyle.
Spoko. A wiesz, po co ta cytryna?
Nie wiem. Tylko wiem, że do łososia.
Po to, żeby ją... No, żeby ją wycisnąć, nie? Pojebane.
Nie smakuje mi taka kapusta.
No to po co ci kapusta?
A?
No to po co ci kapusta? Cześć, że gdzieś mem taki był, nie? Że pisz popty, pisz popty, po co ci kapusta?
Przegląd Tindera musi być wspólny.
Darnie tak robi.
Co tu się dzieje? Na zakupach do domu jesteśmy, Lesiu. I trzeba było zjeść śniadanie.
Ja pierdolę ten cel znowu.
Lesiu, spokojnie, ciebie zabiorę na randkę do restauracji. O no właśnie, no bo jeszcze musisz zanotować. Musisz dodać do tego mema, tamtego z tą kolejką, że jeszcze w kolejce jest Lesiu.
Ja pierdolę, Lesio będzie pomiędzy dwóch. <laughs> Zabawne, nie powiem. Daj tego noża, bo i tak nie używasz.
No i bo zgubisz.
No daj, bo zgubisz.
Mam taką nadzieję. No Lesiu, my to pójdziemy do ćmy. Normalnie, stejka ci zamówię. Nie to co chyba z Wojtkiem.
A kiedy pójdziecie, bo nie wiem na kiedy Tinder macie.
Jego to wstydu nawet do Ikei zabrać.
Ja przynajmniej sztuczną użyłem, okej?
Chicken z ostatni zlizuje. Już 17, idę się myć. Miłego, Lesiu. Siema, czat, co to za kolega? Taki utrzymanek.
Trzymaj.
Jaki kurwa zjebie pierdolę, ty wysiadą. Bez kitu. Zgadzam się w 100%. A to też jest w cytrynie?
Aha.
Lesiu łazi po tych streamach jak pies i podrywać tylko żyjące z handlu dragami jak Denis Labrygas z Sopląta. Chuja dalo to kasyno zlodzieje jebane.
A na jakim kasynie stream grasz? Na Totalu? Jak na Totalu, to oczywiście, że nic nie da.
O! No way.
Co?
Wszystko kurwa odkopiesz.
Frytka.
O, pa, druga. Ty, jeszcze jedna jest, to jest.
Wow. Co on VIP? A, dobra, to była odpowiedź.
A!
Co?
Nawet się nie napiłem.
Zapłaciłam za to, no zapłaciłam. To będę sobie pić.
Oddaj, bo zgubisz.
Ogarn.
Dobra.
No co, tego jeść nie będziesz?
Nie gram na polskich kasynach, bo lubię problemy przy wypłacaniu.
Żałuję.
Serio? Ja nigdy nie miałam problemu z wypłatą z Totala. Chociaż nie, ja w sumie zawsze jak wypłacałam z Totala, to <laughs> anulowałam wypłatę, żeby grać dalej. No tak, może o to chodzi. Smakowało?
Nie.
Super.
Znaczy ogólnie spoko, <clears throat> ale 60 zł to w chuj za taki posiłek.
Czekaj.
Powiem do jakiegoś baru mlecznego. Tam jest w sumie piwo jeszcze wziąłem, nie? A ile to piwo kosztowało?
6 zł chyba.
To i tak kurwa drogo. Dzisiaj drogo posiłek wyszło.
Nie no, w sklepie kosztuje 3 albo 4.
Mi chodzi, że posiłek drogo wyszedł.
A, no. Dobra, dopijaj to piwo. Jeszcze zostaw mi łyczka i idziemy.
A, ja.
Dobra.
A, nie dopiłaś.
Dopiłam.
Nie dopiłaś.
Dopiłam.
Piękny kadr. Co to?
Weź powiedz mi gdzie.
<laughs> To.
<laughs> Ja pierdolę. No bo ja mam taki drugi podbródek.
Mm.
Robi mi się tak, no. No ale co ja mam na to poradzić? Jak mam tutaj kawałek skóry.
Nic, Kasia. Nic nie poradzisz.
Nic nie poradzę. Spierdalaj.
Co spierdalaj?
Nie, nie do ciebie.
Aha.
Daj mi ten klucz. 23 stopnie, a ta w czapce. No bo tu nie chodzi o to, żeby mi było ciepło, tylko chodzi o ten, o fit. A teraz znowu będę strasznie self-aware na tym punkcie i będę tak robić.